Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest to bodajże teraz trzeci z naszych przygód Luźne Wędkarstwo. Znajdujemy się znowu nad wodą. Dzisiaj będę z Damianem, Leszek dojedzie później, bo do pracy musi na rano wywieźć tam materiał i zaraz do nas dojedzie. Więc dobra, wracam się po Damiana, rozkładamy się i zaczynamy. Dobra, siemaneczko, my już tutaj z, Danami, z Damianem się rozbudowaliśmy.
No.
Elegancka miejscowa, stoliczek tym razem, więc jest dobry klimacik, nie?
Kawkę trzeba napić się i czekamy.
No, kawki się napije, wędki już zamoczone. Elegancko. Nic jak siedzieć i obserwować. A Leszek może za jakąś plus minus godzinka, dwie dojedzie i łowimy pełną parą. Dobra, mamy coś pierwszego. Wzięło chyba. Mamy, mamy rybkę. Malutka, ale jest. Tak, ile to? dziesięć minut wędka w wodzie?
Coś takiego?
Aj. Dobra, jest malutki okonik, ale zawsze coś. Dobra, zarzucamy i zobaczymy, co się potwór pojawi następny. Dobra, ledwo co? I się coś... Jest duża ryba.
O w chuj!
Ledwo co?
Co człowiek odłożył?
Tamtą wyciągło się? Jest, piękna płoteczka. Piękna, nie?
No.
Elegancka. O, spokojnie, malutka. Ej, nie no, piękna płoteczka.
Kurde, ale branie tu teraz, nie?
No, ledwo co jedna, już jest i kolejna.
Ładne jest. Co człowiek odłożył?
Upada. Piękna.
Dobra.
Buziak i do wody. Super. Tak to można łowić, nie? O, kolejna rybka się zainteresowała na spławiku. Coś jest. Nagrywaj. Jest kolejna ryba. Ale malutka.
Ale zawsze coś.
Ale czyżby też plotka? Czy okoń? Jest malutki okoń kolejny. Oj, dzisiaj mamy farta z tymi dzieciaczkami.
<laughs> No.
Nic jak płyń po dziadków. Jest.
Kuźwa, znowu cię mamy, malutka. No nie, no jak dzisiaj takie dziecioczki będziemy łowić, to to nie łowienie. Nic, wrzucamy do wody i czekamy na rodziców. Dobra, ledwo co, prawą wzięliśmy, już na lewą. Znowu kolejne malutkie.
Mhm.
Kuźwa, po, po rodziców płynąć, a nie. Dobra, jak na razie to fajna płotka się trafiła, a poza tym to same dziecioki, małe okonie biorą. Tutaj zanęta zrobiona, przygotowana, już ze sześć kulek na każdy spławik poleciało. No, ale jeżeli chodzo, cho, chodząc o małe rybki, to kurde, non stop biorą. Mamy nadzieję na jakieś dziadków, rodziców. Dobra, wracamy dla nas po długiej pauzie do was. U was to była sekundka. Nic, siedzimy z Damianem i kurde, nic nie chcę brać. Są brania fajne, ale duży, cięższy spławik teraz założyłem i bardzo się przestraszają go, albo chcę trochę dalej zarzucić, bo tam dalej się dzieje. Dostaliśmy telefon od Leszka, że już dzisiaj nie przyjedzie, bo w pracy mu się przedłużyło i już mu się nie opłaca samemu tutaj siedzieć. Więc dogram jeszcze, jakby się coś złowiło, a jak nie, no to jak zawsze powrót najciekawszy. Dobra, my już spakowani. Lecimy w stronę autka. Niestety ludzie już po południu zaczęli się wpieprzać do wody i, i tyle z tych łowów, bo ryby się spłoszyły. No i co? Rano tylko fajne brania były, nie?
No, były.
Tam dużo tych malutkich okoni, co widzieliście, to aż szkoda wyciągać.
Chuja było ich.
Jedna fajna tylko płoteczka. No a poza tym, no to nie było jakiegoś szczęścia dzisiaj na rybkach. Wracamy do domu, już nie nagrywałem, jak się pakowaliśmy. Leszek do nas jednak przyjechał i on przejmuje miejsce i no, krowy też się wcinają w rozmowę. Leszek przejął miejsce tam do osiemnastej połowy, jakby coś złowił, to wam przebitkę zawsze wrzucę. Co on tam złowił, powiedziałem mu, żeby jakby co to nagrywał. A jak nie, no to się żegnamy na miejscu teraz i następnym razem będzie jeszcze lepiej.
Próbujemy.
Na razie.
Nara.